Budzisz się każdego ranka z uczuciem dyskomfortu lub z ciągłą potrzebą biegania do toalety? Życie z powiększoną prostatą może być uciążliwe, ale co jeśli powiem Ci, że rozwiązanie może być tak proste, jak napój, który spożywasz każdego ranka? W tym filmie przyjrzymy się 8 najlepszym napojom porannym, które mogą pomóc w zmniejszeniu powiększonej prostaty i poprawie ogólnego stanu zdrowia gruczołu krokowego. Wyobraź sobie swoją prostatę jako Bałtyk dla Twojego organizmu, niezbędny dla sprawnego przepływu. Obejrzyj do końca, bo napój numer 1 Cię zaskoczy. Jest równie nieoczekiwany jak upał w styczniu. Powiększona prostata, znana również jako łagodny rozrost gruczołu krokowego, BPH, to powszechny problem u mężczyzn, szczególnie po 50. Może powodować szereg uciążliwych objawów, takich jak częste oddawanie moczu, trudności z rozpoczęciem i zakończeniem strumienia moczu, słaby strumień, a nawet problemy ze snem z powodu nocnych wizyt w toalecie. Wyobraź sobie to uczucie w środku nocy, kiedy musisz iść do toalety, właśnie gdy zaczynasz zasypiać. Znasz to? Chociaż istnieją leki i zabiegi, naturalne środki, zwłaszcza napoje, które spożywasz rano, mogą odgrywać kluczową rolę w dbaniu o prostatę. Tak jak jesz kanapkę na śniadanie, możesz też pomyśleć o napoju dla swojej prostaty. Od kojących herbat ziołowych po soki pełne przeciwutleniaczy zebraliśmy 8 najlepszych napojów porannych, które mogą pomóc zmniejszyć stan zapalny, poprawić zdrowie pęcherza i naturalnie zmniejszyć prostatę. Tak jak pijesz kubek herbaty na gardło, ale w tym przypadku dla swojej prostaty. Zacznijmy i zobaczmy, który napój poranny może zmienić Twoje życie. Może być tak prosty jak filiżanka kawy, ale z dodatkowym zastrzykiem zdrowia. Na 8. miejscu mamy zieloną herbatę, prawdziwego superbohatera dla zdrowia prostaty. Zielona herbata jest pełna silnych przeciwutleniaczy, zwanych katechinami. Liczne badania wykazały, że mogą one zmniejszać stan zapalny prostaty i hamować rozwój problemów z prostatą, w tym łagodnego przerostu prostaty. Te przeciwutleniacze nie tylko pomagają zwalczać stres oksydacyjny, który z czasem może uszkadzać komórki prostaty, ale także wzmacniają układ odpornościowy i poprawiają ogólne samopoczucie. Wyobraźcie to sobie jako morsowanie dla waszego układu immunologicznego. Filiżanka ciepłej zielonej herbaty rano to wspaniały sposób na rozpoczęcie dnia i jednocześnie zadbanie o zdrowie prostaty. Tak jak dobra kawa budzi cię rano, tak filiżanka zielonej herbaty może dodać ci energii i poprawić zdrowie. To jak kawa z mlekiem, tylko zdrowsza. Zielona herbata zawiera również substancje, które wspierają zdrowie serca i poprawiają ogólną wydolność organizmu, niczym dobry trening na siłowni. Nie musisz się godzinami męczyć, filiżanka zielonej herbaty zdziała cuda.
Wyrób sobie z tego nawyk, a twoja prostata ci później podziękuje. Pamiętaj, zdrowie to inwestycja w przyszłość, tak jak lokata w banku. Na siódmym miejscu mamy sok z granatu, który nie tylko dobrze smakuje, ale jest też skuteczną bronią w walce z przerostem prostaty. Sok z granatu jest pełen antyoksydantów, zwłaszcza polifenoli, które zostały przebadane pod kątem ich zdolności do zwalczania problemów z prostatą. Te antyoksydanty pomagają neutralizować szkodliwe wolne rodniki, które uszkadzają komórki prostaty i mogą przyczyniać się do jej przerostu. Granat jest również źródłem substancji korzystnych dla serca, a regularne spożywanie wzmacnia również układ odpornościowy. Niczym prawdziwy kombajn zdrowia, jak mawiają nasze babcie. Badania pokazują, że sok z granatu może hamować wzrost komórek raka prostaty. Picie szklanki świeżo wyciskanego, niesłodzonego soku z granatu każdego ranka może pomóc w zmniejszeniu stanu zapalnego, ochronić komórki prostaty i wspierać zdrowe funkcjonowanie dróg moczowych. Ponadto granat jest bogaty w witaminy i minerały, które poprawiają ogólny stan zdrowia, a regularne spożywanie tego napoju może zmniejszyć ryzyko wielu chorób przewlekłych. Na szóstym miejscu mamy herbatę z korzenia pokrzywy, tradycyjny środek ziołowy, stosowany od wieków w leczeniu problemów z drogami moczowymi i prostatą. Korzeń pokrzywy zawiera związki, które mogą hamować produkcję niektórych enzymów sprzyjających wzrostowi tkanki prostaty. To sprawia, że jest skutecznym środkiem łagodzącym objawy przerostu prostaty. Pokrzywa pomaga również zmniejszyć stany zapalne, a regularne spożywanie może pomóc w utrzymaniu stabilnego poziomu hormonów, co wpływa na wielkość prostaty. Ta herbata działa poprzez zmniejszanie stanu zapalnego prostaty, co pomaga zmniejszyć częstą potrzebę oddawania moczu, zwłaszcza w nocy. Korzeń pokrzywy jest również znany z blokowania konwersji testosteronu do dihydrotestosteronu, hormonu odgrywającego kluczową rolę w powiększaniu się prostaty. Ciepła filiżanka herbaty z pokrzywy rano nie tylko koi pęcherz, ale także zapewnia długotrwałe wsparcie dla zdrowia prostaty. Pokrzywa ma również właściwości moczopędne, co pomaga w detoksykacji organizmu. Na piątym miejscu mamy prosty, ale niezwykle skuteczny napój – wodę z cytryną. Rozpoczęcie dnia od szklanki ciepłej wody z cytryną to jeden z najprostszych i najkorzystniejszych nawyków, jakie możesz wyrobić dla swojego ogólnego zdrowia, a zwłaszcza dla prostaty. Cytryny są bogate w witaminę C, silny przeciwutleniacz, który pomaga zmniejszyć stany zapalne w organizmie, w tym w prostacie. Ponadto woda z cytryną wspomaga detoksykację, usuwając szkodliwe toksyny z organizmu, co pomaga zmniejszyć ryzyko problemów z prostatą w dłuższej perspektywie. Trochę jak spłukiwanie toalety po sprzątaniu.
Alkaliczne właściwości cytryny pomagają również zrównoważyć pH organizmu, tworząc środowisko mniej podatne na stany zapalne i choroby. Niemal jak dodawanie wapna do gleby, żeby ją odkwasić. Cytryna wspomaga także trawienie, reguluje poziom cukru we krwi i poprawia metabolizm. To prawdziwy multitalent, niczym nasz Robert Lewandowski na boisku. Picie wody z cytryną na czczo rano poprawia również trawienie i nawadnia organizm, co jest ważne dla utrzymania zdrowego pęcherza i prostaty. Pomyśl o długich wycieczkach rowerowych nad morze. Ważne jest odpowiednie nawodnienie. Gorąca herbatka z kurkumy to nie tylko pyszny napój. Regularne spożywanie kurkumy obniża poziom stanu zapalnego. Na czwartym miejscu mamy herbatkę z kurkumy, złoty napój, znany ze swoich niezwykłych właściwości przeciwzapalnych. Kurkuma zawiera substancję zwaną kurkuminą, która została dokładnie przebadana pod kątem jej zdolności do zmniejszania stanów zapalnych i zwalczania chorób przewlekłych, w tym schorzeń związanych z prostatą. Ważny czynnik w przypadku przerostu prostaty. Kurkumina pomaga tłumić produkcję cząsteczek zapalnych w organizmie, co łagodzi problemy z oddawaniem moczu związane z przerostem prostaty, takie jak częste oddawanie moczu lub trudności z jego oddawaniem, niczym wizyta w toalecie w przerwie meczu Legia-Lech. Herbatka z kurkumy wspomaga również detoksykację wątroby i ogólną funkcjonalność układu odpornościowego, co czyni ją doskonałym wyborem na rozpoczęcie dnia, niczym poranna przejażdżka rowerem po Mazurach. Możesz zwiększyć wchłanianie kurkuminy, dodając szczyptę czarnego pieprzu, co pomaga organizmowi w pełni wykorzystać zdrowotne właściwości kurkumy. Regularne picie tej herbaty poprawia również krążenie krwi i wspomaga zdrowie serca. Na trzecim miejscu mamy sok z żurawiny, znany ze swoich korzystnych właściwości dla zdrowia układu moczowego, ale jego zalety rozciągają się również na zdrowie prostaty. Żurawina zawiera proantocyjanidyny, które zapobiegają przyleganiu szkodliwych bakterii do ścian pęcherza i dróg moczowych, co zmniejsza ryzyko infekcji. Ale to nie wszystko. Sok z żurawiny jest również bogaty w przeciwutleniacze i substancje przeciwzapalne, które pomagają zmniejszyć obrzęk prostaty. Dla mężczyzn, którzy cierpią na powiększenie prostaty, sok z żurawiny może być doskonałym sprzymierzeńcem w poprawie przepływu moczu i zmniejszeniu nocnych wizyt w toalecie. Niczym uniknięcie długiej kolejki na moście Poniatowskiego w godzinach szczytu. Regularne spożywanie tego soku wspomaga zdrowie pęcherza i poprawia funkcjonowanie dróg moczowych, szczególnie u osób z problemami z oddawaniem moczu związanymi z BPH. Ważne jest, aby wybierać sok z żurawiny bez dodatku cukru, ponieważ zbyt duża ilość cukru może zmniejszyć korzyści zdrowotne tego napoju. Przecież nie chcemy przytyć tak, jak po zjedzeniu zbyt dużej ilości pączków w tłusty czwartek. Szklanka tego soku każdego ranka to prosty sposób na wsparcie zdrowia prostaty i dróg moczowych.
Na drugim miejscu mamy herbatę imbirową, prawdziwy skarb, jeśli chodzi o zmniejszenie prostaty i poprawę zdrowia układu moczowego. Imbir znany jest ze swoich silnych właściwości przeciwzapalnych i antyoksydacyjnych, co czyni go doskonałym wyborem dla mężczyzn cierpiących na objawy powiększonej prostaty. Substancje czynne zawarte w imbirze, takie jak gingerol i shogaol, pomagają zmniejszyć stan zapalny prostaty poprzez blokowanie produkcji cząsteczek zapalnych. Dodatkowo imbir działa jak naturalny środek moczopędny, co sprzyja zdrowemu przepływowi moczu i zmniejsza częstotliwość oddawania moczu, zwłaszcza w nocy. Picie herbaty imbirowej rano ma również pozytywny wpływ na krążenie krwi, co poprawia dostarczanie składników odżywczych do prostaty i może pomóc zmniejszyć ryzyko raka prostaty. Herbata imbirowa nie tylko łagodzi układ trawienny, ale także łagodzi uciążliwe objawy towarzyszące powiększonej prostacie. To naturalny sposób na wspieranie zdrowia prostaty i ogólnego dobrego samopoczucia. Na pierwszym miejscu, na szczycie naszej listy, znajduje się herbata z palmy sabałowej. To jeden z najskuteczniejszych naturalnych sposobów na złagodzenie objawów powiększonej prostaty. Palma sabałowa to roślina, która była używana od wieków dla zdrowia mężczyzn, szczególnie w leczeniu problemów z prostatą. Można powiedzieć, że to trochę jak żurawina, tylko dla mężczyzn. Zupełnie jak żurawina dla pań, to palma sabałowa dba o panów. Sekret skuteczności palmy sabałowej tkwi w jej zdolności do blokowania konwersji testosteronu do dihydrotestosteronu, DHT, hormonu, który przyczynia się do powiększenia prostaty. Blokując DHT, palma sabałowa pomaga zmniejszyć prostatę, poprawić przepływ moczu i złagodzić objawy, takie jak częste oddawanie moczu, słaby strumień moczu i niepełne opróżnianie pęcherza. Palma sabałowa jest również znana ze swoich właściwości przeciwzapalnych, które dodatkowo łagodzą dyskomfort związany z powiększoną prostatą. Filiżanka herbaty z palmy sabałowej każdego ranka może znacznie poprawić zdrowie prostaty i potencjalnie zmniejszyć potrzebę stosowania leków lub inwazyjnych zabiegów. To jak twoja poranna kawa, tylko lepsza dla twojej prostaty. Pomyśl o tej małej czarnej, którą inaczej byś wypił. Zamiast kolejnej kawy wybierz herbatę z palmy sabałowej. Twoja prostata ci podziękuje. To naturalny i skuteczny sposób na zwalczanie objawów łagodnego przerostu prostaty i wspieranie zdrowia prostaty na dłuższą metę. Działa niczym dobry staropolski okład z babcinej apteczki. Włącz herbatę z palmy sabałowej do swojej porannej rutyny, a twoja prostata ci podziękuje. Poczujesz się świeżo i rześko, jakbyś właśnie wrócił z rowerowej przejażdżki po mazurskich polach.
A więc oto one, 8 najlepszych napojów na rozpoczęcie dnia, które w naturalny sposób mogą pomóc w redukcji przerostu prostaty i poprawie ogólnego stanu zdrowia układu moczowego. Włączając te napoje do swojej codziennej rutyny, podejmujesz ważne kroki w kierunku zmniejszenia stanu zapalnego, poprawy kontroli pęcherza i wsparcia zdrowia prostaty. Pamiętaj, że małe zmiany w stylu życia, zaczynając od napojów, które spożywasz rano, z czasem mogą mieć duży wpływ na Twoje zdrowie. Ważne jest, aby skonsultować się z lekarzem przed wprowadzeniem jakichkolwiek zmian w diecie lub leczeniu, aby upewnić się, że naturalne środki są odpowiednie dla Twojego stanu zdrowia. Pamiętaj, konsekwentne nawyki prowadzą do trwałych rezultatów. Jeśli uznasz ten film za pomocny, zostaw kciuk w górę i subskrybuj nasz kanał Zdrowie w Akcji, aby otrzymywać więcej porad zdrowotnych. Udostępnij ten film innym, którzy mogą z niego skorzystać i daj nam znać w komentarzach, czy wypróbowałeś któryś z tych napojów lub czy masz własne wskazówki dotyczące zdrowia prostaty. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Na zdrowie Twojej prostaty. Jeden poranny napój na raz.